Dzień dobry. Zapraszam Cię radośnie do tego procesu energetycznego. Poproszę Cię, daj sobie w nim czułość, daj sobie w nim zaopiekowanie i niech wydarza się dokładnie tak, jak ma się wydarzyć, bo nie musisz na niego wpływać w żaden sposób poza wyrażaniem intencji i odpuszczaniem. Ja nazywam się Marek Aleksander i jestem channelerem istot światła na ścieżce miłości. Mam wrażenie, że ten proces jest z jakiegoś powodu wyjątkowy, ale nie będę ci o nim opowiadał. Poczuj go dla siebie. Znajdź wygodne miejsce, zadbaj o dobrą przestrzeń, która nie będzie cię rozpraszać. I zaczynamy. Weź głęboki wdech do samego dna brzucha i bardzo długi wydech. Oddychaj głęboko. I z każdym wdechem zagłębiaj się coraz bardziej w swoje wnętrze. A z każdym wydechem wypuszczaj coraz więcej napięcia, które może być w twoim ciele. Głęboki wdech, długi wydech. Z kolejnym wdechem wyobraź sobie, poczuj, że twoja uwaga opada do serca, z głowy do serca. I oddychaj, centrując się w sercu. Z kolejnymi wydechami zacznij wydawać dźwięk uwalniający napięcia jeszcze głębiej. Na przykład westchnięcie. Długi wdech. A, westchnięcie. Powtórz to kilka razy i poczuj, jak twoje ciało powoli relaksuje się. A może masz już dużą wprawę i jest całkowicie zrelaksowane. Już teraz.
Z kolejnym wdechem wyraź intencję jestem, z kolejnym wydechem tu i teraz. Jestem tu i teraz. Cała twoja energia rozproszona we wszechświecie wraca do ciebie teraz. Z kolejnym wdechem niech twoje skupienie zejdzie w dół, do przepony, do tego magicznego miejsca, gdzie znajduje się twój ogień życia. Opadnij w swoją przeponę. Skieruj tam swoją uwagę. Możesz wyobrazić sobie, że znajduje się tam twój tron życia. Osadź się tam. Zajmij swoje miejsce. Nawet jeśli jeszcze nie ma tu ognia. Zaraz to zmienimy. I oddychaj, wyobrażając sobie, że powietrze razem z piękną energią twojego ducha wyższego ja wpływa do twojej przepony, a następnie wraca z powrotem do wszechświata. Wdech energią do przepony, wydech energią do przepony. Ashnamai shanai kau, ainahai kauna, aikianama kaunahai ushna. Wyobraź sobie, poczuj, że tam, gdzie znajduje się twoje skupienie, tam pod tobą jest cudowna przestrzeń, może kraina, bańka energii. Może widzisz ją dokładnie, jakby była szklaną kulą. Może zanurzasz się w tej krainie, a może widzisz tylko ciemną granicę, ciemną barierę. Wszystko jest dobrze, tak jak jest.
Wyraź intencję. Wzywam, aby wezbrał we mnie ogień życia. Wzywam, aby wezbrał we mnie ogień życia. I wyobraź sobie, poczuj, że z twojej przepony, z tej krainy zaczyna pojawiać się w twoim wnętrzu, w twoim ciele, w twoim umyśle, w twojej wyobraźni płomień. Użyj do tego wszystkich zasobów wyobraźni, jakie posiadasz. Czuj, obserwuj. Wymyśl to sobie, aby połączyć się z procesem, a może dzieje się to dla ciebie naturalnie, bo już jesteś w połączeniu. I pozwól, żeby ten płomień zaczął rozświetlać ciebie, rozgrzewać, poruszać. Bądź w tym. Ogień życia zawsze wzbiera na wezwanie. I bądź ze wszystkim, co się teraz może pojawiać. Może zablokowane, zlęknione cząstki w tobie, małe dzieci wspomnienia. Bądź, oddychaj i powtarzaj wszystkiemu, co się pojawia. Jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny. Jesteś zaopiekowana, jesteś zaopiekowany. Oddychaj i pozwalaj, żeby światło życia w tobie uwalniało cię i wszystkie te istoty w tobie, wszystkie te cząstki ciebie zacienione. To może być bardzo miłe, natychmiastowe, a może potrzebujesz chwilę, żeby zaopiekować się wszystkim, co zaczyna się pojawiać w tobie. Bądź, a płomień będzie się teraz poszerzał, rozwijał w idealnym dla ciebie czasie, w idealnym dla ciebie tempie. Oddychaj. Jesteście zaopiekowani. Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczny. Zaufaj i bądź. Przyjmuj.
Ogień życia zacznie rozświetlać coraz większa część ciebie. Twoje serce, twój brzuch, twoją głowę. I dookoła ciebie zacznie pojawiać się światło z twojego wnętrza, niczym świetlista aura, która zaczyna błyszczeć, rozgrzewać twoje otoczenie. Przyjmuj, oddychaj. Prosimy, aby ogień życia pobudził w tobie ruch, pobudził w tobie ekscytację i jedną z najpiękniejszych cech życia, boską radość życia. Ona jest zawsze w tym ogniu, zawsze w tym świetle. I nawet jeśli ledwo odczuwasz przepływ życia w sobie, nawet jeśli ten proces jest dopiero początkiem rozświetlania swoich cieni, nawet jeśli ten proces dopiero uświadamia ci, że możesz wzywać ogień życia. Radość też tu jest, w każdej najmniejszej iskierce. I całe twoje ciało, każda komórka, cały twój system energetyczny z radością przyjmą przepływ, wibrowanie, prądy życia, ognia, radości, ruchu. I choćby było to delikatne odczucie, przyjmij je z radością. A może twój ogień życia właśnie porywa cię do rozwibrowanego tańca. Przyjmuj wszystko, takie jakim jest.
Twoje wibracje podnoszą się. Twoja energia wznosi się. Nawet już tylko przez to, że tu jesteś i oddychasz, będąc ze sobą, wzywając ogień życia i radość. Twoje wibracje zawsze mówią o tobie więcej niż słowa. Są prawdą. Pozwól im się wznieść. A radość w tobie, radość w ogniu życia jest jednym z najpotężniejszych stwórców w tobie. Zrelaksuj się, zapraszaj, pozwalaj, żeby przepływ wzmacniał się, żeby coraz więcej światła, coraz więcej świętego ognia twojego życia wypełniało cię, a z nim wibracja radości, cichej, spokojnej lub tańczącej, szalonej, rozwibrowanej. I oddychaj. Znów czując, że z każdym wdechem i wydechem przepuszczasz przez siebie energię swojego wyższego ja, swojego ducha, a ona ożywia ogień w tobie jeszcze bardziej. Łączy cię z życiem i z prawdą jeszcze bardziej, podnosząc cię, dodając ci siły, pomagając ci zaopiekować się jeszcze głębszymi częściami ciebie, które wołają o życie, wołają o radość. Oddychaj, przepuszczaj, rozświetlaj się, obserwuj.
I podziękuj ogniowi życia. Podziękuj sobie. Podziękuj wszystkiemu, co się w tobie pojawia. Podziękuj radości. Podziękuj swojemu duchowi, swojej duszy. I podziękuj ziemi, bo to z nią połączony jest twój ogień życia. To dzięki niej możesz doświadczać i odkrywać całą niesamowitość siebie. Weź odświeżający, głęboki wdech i długi, długi wydech. I zacznij poruszać palcami u stóp, aby skierować się do ciała. Zacznij poruszać palcami u dłoni i scentruj swoją uwagę w ciele, swoją świadomość w przestrzeni, w której znajduje się twoje ciało. Czując ogień, światło, a może nawet radość, które pracują w tobie, które są w tobie, małe lub ogromne. Powitaj je z wdzięcznością. Nawet jeśli to twój pierwszy krok, aby przypomnieć sobie, co to znaczy być w przepływie światła życia. To ogromny krok. Twoja dusza cieszy się. Jeszcze jeden głęboki, odświeżający wdech, długi wydech. I puść wszystko, wszystkie historie, wybierając to, że będziesz pielęgnować życie i radość. I otwórz oczy. Oto cały proces.
Dziękuję za Ciebie. Marek Aleksander.